W trakcie tegorocznego sezonu emocjonowaliśmy się nie tylko występami żużlowców Startu Gniezno, ale obserwowaliśmy także postępy w modernizacji naszego stadionu. Rzecznik prasowy Grzegorz Buczkowski przypomina, że w ciągu ostatnich miesięcy dokonano między innymi gruntownego remontu zabytkowej trybuny krytej oraz zwiększono liczbę plastikowych siedzisk do blisko sześciu tysięcy.
Sezon dobiegł już końca, jednak w tym sezonie wszyscy żyli nie tylko spotkaniami ligowymi, rywalizacją na torze, ale również modernizacją stadionu. Czy mógłbyś przypomnieć kibicom, jak w tym roku, czego dokonano w tym roku na stadionie?
Wiele na ten temat już mówiliśmy, bo rzeczywiście ten sezon był obfity, jeżeli chodzi o prace modernizacyjne. Nasi kibice mogli to oglądać niejako na bieżąco podczas trwania sezonu. Jak pamiętamy, przez dużą część sezonu zamknięta była trybuna kryta, na której kibice nie mogli jeszcze, na, jak mówiłem na początku, zasiąść, bo trwała i modernizacja. Ta modernizacja dobiegła końca. Przypomnę, że wszelakie prace, które trwały na stadionie, które zostały już zakończone, były opłacane z budżetu miasta, za co raz jeszcze bardzo serdecznie dziękuję włodarzom naszego miasta, z panem prezydentem Jackiem Kowalskim na czele. Jak mówiłem, oddana do użytku została część widowiskowa trybuny krytej, tam zasiąść już mogą kibice. No i to, co myślę najważniejsze dla tych sympatyków czarnego sportu, którzy lubili oglądać żużel z korony naszego stadionu, szczególnie z pierwszego łuku, bo jak fanatycy i, i ci, którzy wiedzą, na czym żużel polega, wiedzą, że z pierwszego łuku ogląda się ten sport najlepiej, mogą już zasiąść, jak Państwo widzicie za moimi plecami, na siedziskach plastikowych. Myślę, że ta wygoda już jest o wiele, wiele większa, aniżeli było to na początku sezonu, bo jak pamiętamy, było to wtedy jeszcze tylko samo betonowe wykończenie. Kibice nie mieli do dyspozycji nawet ławek. Jeżeli chodzi o krzesełka, mamy zapewnienie, że dalsza część, dalsza modernizacja, jeżeli chodzi o drugi łuk, będzie miała miejsce w roku przyszłym. Na to bardzo liczymy. Będzie miała również miejsce, jeżeli wszystko dojdzie do skutku, modernizacja drugiej części trybuny głównej, tam gdzie docelowo mają znaleźć się pomieszczenia socjalne, szatnie dla zawodników, a także biura klubu.
Co ciekawe, prace modernizacyjne na obiekcie kontynuowano jeszcze po zakończeniu rywalizacji w rozgrywkach ligowych. Lifting przeszły schody prowadzące na koronę stadionu.
To element może wydawać się dość mały i dość niewielki w porównaniu do tych prac, które zostały wykonane, ale rzeczywiście to był bardzo znaczący element naszego stadionu, który wymagał tego remontu, no, można powiedzieć, jak najszybciej, bo, bo pamiętamy, że te schody, które prowadziły kibiców na koronę naszego stadionu, no, były w stanie bardzo, powiedzmy, kiepskim, mówiąc kolokwialnie. Teraz ten stan poprawił się znacznie. Nasi kibice już bezpiecznie będą mogli wchodzić na koronę stadionu zarówno schodami po lewej stronie, a także tymi po prawej, które prowadzą na drugi łuk. No, z pewnością zwiększy to bezpieczeństwo, bo jak pamiętamy, tamte schody, tamten ich stan no, zagrażał temu bezpieczeństwu. W sezonie dwa tysiące dziesiątym Ten problem mamy już z głowy.
Na koniec Grzegorz Buczkowski wyraził przekonanie, że w przyszłym sezonie na stadionie zostaną zamontowane kolejne plastikowe siedziska na drugim łuku.
W przyszłym sezonie będziemy mieli już na całym stadionie siedziska.
Najprawdopodobniej wszystko na to wskazuje. Oczywiście od tego zależeć będzie, y, będą prace nad budżetem miasta. Jak wiemy, ostateczną decyzję podejmą włodarze naszego miasta, y, zarówno Rada Miasta, jak i pan prezydent, y, który ten budżet im zaproponuje. Y, Oczywiście Gnieźnieński Ośrodek Sportu i Rekreacji będzie również miał bardzo duży wpływ na ich wykonanie, bo jak wiemy, ten ośrodek jest właścicielem naszego stadionu. Także myślę, że zgodnie z tymi zapewnieniami, bardzo na to liczymy, drugi łuk będzie trwał jego remont w roku przyszłym.